Siemaneczko, z tej strony Avenis, a wy witajcie w którym to odcinku, w 21 odcinku The Minecraft Mod. I który to odcinek? Tak naprawdę to jest trzeci odcinek ze serii Super Heroes, bo dzisiaj będzie kolejny superbohater dołączył do kolekcji w Minecrafcie. Mianowicie będzie to Superman Mod. I teraz tak, co nam daje oczywiście taki Superman Mod? Dodaje nam siłę, możemy latać oraz szybkość. Ale żeby to uzyskać, to musimy po prostu też coś zrobić, też coś zdobyć. Ale to za chwileczkę wam pokażę. Może wyłączę sobie Game Moda, włączymy sobie Survival. I żeby właśnie otrzymać moce Supermana, musimy sobie zjeść właśnie takie trzy potrawy. Mianowicie radioaktywny chleb, radioaktywny kotlet i radioaktywny sandwich. Więc teraz sobie zjedzmy kotleta. Jak widzimy, jak zjemy, dostajemy przedmioty naszej zbroi do Supermana i następnie zjedzmy sobie zbroję. I uwaga, teraz <laughs> mamy, można powiedzieć, praktycznie całą zbroję do naszego Supermana. I teraz tak, co możemy robić? Będziemy mieli taki particle effect i zobaczcie, jak jesteśmy napakowani, pakerzy 100%, 200, XD, XD jest pompa. A więc okej, <laughs> no, klawisze trwałe mi się włączyły. Okej, więc tak, mamy siłę na 3, zobaczcie, możemy sobie latać i jesteśmy bardzo szybcy. I też można powiedzieć, że że ciężko nas zabić upadkiem. Więc teraz tak, mamy jeszcze jedną rzecz, <laughs> którą dodaje ta modyfikacja, oprócz tego, że jest zajebista, ponieważ jesteśmy o wiele silniejsi, możemy latać i jesteśmy też o wiele szybsi, szybsi na ziemi. Zobaczcie sobie na przykład pymsz. Możemy naprawdę super szybko podróżować i bawić się w Supermana. Z tego co wiem, to modyfikacja chyba jest świeża, jakoś niedawno wyszła, ale cóż. Zobaczcie, zespełnimy sobie zombiego i tutaj mamy taki gun, który powinien strzelać strzałami, ale czemu nie strzela, to ja nie wiem. Chyba raczej powinien mieć do niego strzały albo też specjalne naboje, lol. Więc okej, to jest fail. Czekajcie, tylko jeszcze zobaczę, czy to czasami nie trzeba mieć tego kryp, co coś tam, żeby to strzelało. Tak, żeby to strzelało, musicie mieć właśnie musicie mieć to, musicie mieć do tego po prostu naboje, lol, to był fail z mojej strony, zobaczcie, musicie mieć do tego naboje, albo?
Albo zresztą nie wiem, lol, jak to strzela. Mi się udaje tym strzelać na kreatywie. Albo jeszcze jeden fail, Avenis, lol! Co ty robisz? Może musi być, mi się wydaje, że musi być strzała. A to zobaczymy. Chyba musi być strzała z tego, co tutaj wiem. Tak. Żeby to strzelało, to po prostu chyba musi być jakaś strzała. Zobaczymy teraz. Okej. Chodźcie, no by chodźcie. Okej, chyba muszą być strzały. Albo i nie, albo ja się po prostu pomyliłem, albo z daleka strzelałem. A więc tak, tak czy siak ta modyfikacja jest zajebista, więc przejdźmy może teraz do craftingu tego wszystkiego. Więc tak, żeby zrobić taki kotlet, musimy mieć radioaktywny blob, który po prostu znajdziemy pod ziemią. Czyli tak, stawiamy sobie w crafting table tę bombę, steki ugotowane i wychodzi nam radioaktywny pork chop. Chleb robimy tak samo jak z pork chopem, czyli że zamiast kotletów dajemy chleb. I teraz z sandwicha robimy chleb, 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 chleb i tutaj właśnie będzie radioaktywny pork chop. A w ten sposób robimy właśnie te, w ten sposób właśnie robimy te działko, a żeby skraftować takie coś, to musimy właśnie te nasze bomby zrobić w takie coś i wyjdzie nam jeden Crypto Lines, jakoś <laughs> tak, lol. Zabijmy sobie jeszcze jednego zombiego, bo te działo jest zajebiste i silne i ta siła działa na wszystko, naprawdę modyfikacja jest zajebista, praktycznie dodaje wszystko to, co miał Superman. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie ocenić tego filmiku, bo na waszych ocenach bardzo mi zależy. To było na tyle w dzisiejszym The Minecraft Mod. Pamiętajcie, Superman, Batman oraz Iron Man <laughs> dołączyli do kolekcji w waszym Minecrafcie. Do usłyszenia i trzymajcie się i cześć. Pa, pa, moi kochani.